Cześć Wam! Witamy w kolejnych wojnach komputerowych i tym razem czeka nas naprawdę niesamowite zadanie. Zainteresowani? Zaczynamy!
Dziś tych dwóch panów zmierzy się ze sobą. Czas na wojny komputerowe.
Piotrek zaproponował nam złożenie zestawu komputerowego w kwocie do czterech i pół tysiąca złotych, a tematem przewodnim jest podświetlenie R G B.
Zgadza się, tak go urzekł widok choinki w rodzinnym domu podczas świąt, że stwierdził, że właśnie to będzie najlepszy pomysł na ten właśnie challenge. No i tutaj pojawia się pytanie, czy Dawid stanie tym razem na wysokości zadania. My bierzemy się do pracy, bo jest jej teraz co niemiara.
Zaczynamy.
Mhm, mhm, będzie się działo. Jestem już po wyborze wszystkich podzespołów, no i jak widzicie, będzie z czego składać i będzie się świecić dokładnie tak, jak Piotrek sobie to wymarzył, a nawet wydaje mi się, że przekroczę jego wszelkie oczekiwania. Zacznijmy od tego, co oczywiście musiało być, no, pozornie nieistotnym wyborem, ale jednak nie bez znaczenia. Bo wizja, którą sobie roztoczyłem w głowie, to choinka, ale taka utopłana w śniegu. Świątecznym śniegu, którego w te święta nie dostaliśmy ani trochę. I tu właśnie wchodzi nasz pierwszy produkt. Jest to płyta główna R O G Strix B pięćset pięćdziesiąt wersja A z dopiskiem gaming. To akurat nieistotne, bo to nie jest komputer do grania. Przynajmniej tak zakładam. Mam nadzieję, Piotrek, że nie chcesz go używać do grania. I jest to płyta z białymi elementami, ale co w niej najistotniejsze, na ten moment przynajmniej, to to, że będzie obsługiwać odpowiednią ilość złączy R G B, ponieważ z jednej strony chciałem oszczędzić na cenie, czyli ta płyta nie mogła kosztować zbyt wiele, żeby nie zabierać cennego budżetu, jaki nam pozostał na wypełnienie komputera światełkami, ale też z drugiej strony musiała te wszystkie światełka obsługiwać, także wybór nie był aż tak oczywisty. Także mamy tanią płytę starszej generacji, ale doposażoną maksymalnie. Co mam przez to na myśli? Przede wszystkim, jak widzicie tutaj, <laughs> ale fajnie, śrubokręcik. Dostałem w prezencie pod choinkę. W sumie to nie może tak chyba czeszczeć, co? No, ale będę was irytował. Mamy przede wszystkim złącze od A R G B, czyli na, w tym formacie, w tych starszych płytach nie aż tak często spotykane. Złącze, które nam pozwala używać adresowalnych diod, które będą oczywiście w obudowie. Ale mamy też, co było dla mnie szczególnie istotne, dwa starszego typu złącza R G B, do których podłączymy te już tutaj mogę wam pokazać przygotowane listwy, paski LEDowe. Do czego dokładnie posłużą? No to się dowiecie na koniec, natomiast już w tej chwili zdradzę wam, że będą trzy. Następnie oczywiście musiałem dobrać jakiś procesor. No i tutaj złe wieści, szukałem naprawdę bardzo długo, przeszukałem cały internet, a przede wszystkim cały sklep Komputronik i nie znalazłem żadnego procesora, który miałby R G B. No więc wybór padł na bardzo podstawowy, w tym przypadku Ryzen pięć trzy tysiące sześćset. Procesor jeszcze dobry, to jest dobre określenie, jeszcze dobry. Sześciordzeniowy, jakieś taktowanie w miarę aktualne. Da się na tym uruchomić system Windows i to jest tutaj podstawa, bo bez systemu Windows oczywiście będzie ciężko skonfigurować L E D. Zamontuję go i za chwilkę widzimy się przy kolejnej części.
Ja swoje poszukiwania zacząłem od obudowy. Od obudowy bardzo nietypowo, ponieważ stwierdziłem, że skoro ma być podświetlenie, to niech będzie jak najlepiej widoczne. Wybrałem konstrukcję dość nietypową od Modecoma. Vulcano Panorama M I D I. Jest to obudowa dwukomorowa, czyli bardziej taka przypominająca kostkę, taki troszeczkę cube, dość dobrze przeszklona. Mamy przede wszystkim nie pod, w żaden sposób nie przyciemniane szkło na froncie, jak i na panelu bocznym. Dodatkowo z tyłu, tam gdzie w osobnej komorze będzie zainstalowany zasilacz, są również otwory wentylacyjne, przez które też podświetlenie może być widać. No na razie nie zgra-, nie zdradzam szczegółów, ale myślę, że chyba już się domyślacie, że pewnie zasilacz też będzie podświetlany. I spoko. Ta obudowa jednak ma jedną zasadniczą wadę. W bazowej cenie nie ma na wyposażeniu ani jednego wentylatora. Dlatego składanie zaczniemy od, no co by nie mówić, ubrania tej obudowy w wentylatory. Dużą zaletą tej obudowy jest widoczny w tej drugiej komorze kontroler wentylatorów i podświetlenia adresowalnego. Na w sumie do dyspozycji mamy raz, dwa, trzy, cztery, osiem, dziewięć miejsc. Trzy na top, trzy na dół, to mamy sześć. Tutaj z boku wchodzą dwa, to jest siedem, osiem. Tak, dobrze, sześć, dobrze mówię, siedem, osiem i dziewiąty wchodzi tu. Jeżeli tak już kombinujecie z obudową, czyli że będziecie dokładali wentylatory, to zobaczcie, czy nie ma dostępnych na przykład takich pakietów wentylatorów, również z osobnym sterowaniem, ale w większej ilości niż jedna sztuka. Ja wziąłem konstrukcję od Cruxa Lunary trzy razy sto dwadzieścia milimetrów. Mamy tutaj poza oczywiście samymi wentylatorami lu-, e, uciekł mi pilot zdalnego sterowania. Zobaczycie go później. Takich zestawów mam nie jeden, nie dwa, a trzy wentylatory. Mam nadzieję, jeszcze nie wiem w jakiej konfiguracji, zaraz zainstaluję w tej obudowie. Poza bokiem, bo tutaj będzie oczywiście chłodnica. A jaka za chwilę zobaczycie.
Oczywiście nie będziemy stosować fabrycznego chłodzenia, bo nie ma podświetlenia. Także tutaj się już z pudełkiem A M D żegnamy. Chłodzenie będzie od N Z X T Kraken, oczywiście z wyświetlaczem L C D. Chłodzenie warte znacznie więcej niż ten procesor. Chyba nawet więcej warte niż procesor i płyta główna razem. <laughs> Także pozostaje nam jeszcze kwestia pamięci i S S D. I S S D będzie naprawdę wyjątkowy. No pewnie Wam już znany model od X P G Spectrix. S S D z podświetleniem R G B, które jak wiadomo znacząco przyspiesza pracę takich dysków, ale no przede wszystkim będzie faktycznie ten fabryczny radiatorek dodatkowo nam rozświetlał obszar nad kartą. Także to już teraz montujemy. Nie za szybki ten śrubokręt, ale ładny. Pamięci w tym przypadku musiały być białe, musiały się świecić. No to co nam zostało? Oczywiście Corsair Vengeance R G B Pro. Pamięci zanotowane, przyjrzyjmy się teraz naszemu chłodzeniu, bo jestem aż ciekaw, co tutaj tak naprawdę znajdziemy. Uwaga.
Znaleźliśmy instrukcję. Nie będzie potrzebna. dwieście to jest czterdziestka, chłodzenie. I co w tym przypadku istotne, to całe chłodzenie, całe R G B, które tutaj chodzi, oraz ekranik jest kontrolowany przez dołączony w zestawie kontroler, który podpinamy do płyty głównej do złącza U S B dwa zero. Dlatego też bardzo jestem szczęśliwy, że takie chłodzenia istnieją i do starszych zestawów, które nie mają tych nowoczesnych wejść na podświetlenie, również się dobrze sprawdzą. Co ciekawe, N Z X T pomyślało również o sytuacji, w której na samej płycie głównej zabrakłoby również złączy U S B, tych wewnętrznych, no bo w sumie jeżeli byłoby jedno albo dwa, no to mogło być różnie. Dlatego też mamy dwójniczek i niczego nie tracimy, podpinamy nasz kontroler do dwójniczka i nadal mamy drugie złącze dostępne. Oczywiście w tym momencie dzielimy tą przepustowość, ale to raczej przepustowości wielkiej nie potrzebuje. Za momencik zamontujemy cały braket na naszą płytę główną, ale skoro już tutaj mam chłodzenie na wierzchu, no to zamontuję wentylatory. A zamontuję w sposób dosyć nietypowy, ponieważ układ, który chcemy zastosować, będzie miał poczwórne R G B. Znaczy generalnie chodzi o to, że będzie to push and pull, natomiast w tym przypadku istotniejsze jest to, że na tak relatywnie niewielkim radiatorze uda nam się zmieścić cztery świecące wentylatory. A o co dokładnie chodzi, to za chwileczkę się przekonacie, a teraz do dzieła.
Ponieważ dzisiaj liczy się głównie wygląd, wszystkie wentylatory będą zainstalowane tak, jak najładniej wyglądają, czyli wentylatorami skierowanymi na wydmuchiwanie z obudowy, bo wtedy będzie widoczna ich ładniejsza połowa. Wszystkie. Oczywiście przewody tak trzeba tutaj zaaranżować, żeby nie rzucały się w oczy. Nie da się ukryć, po dość długich bojach, przede wszystkim oczywiście z przewodami, wentylatory już zainstalowane. Ale nie wszystkie, pozostały dwie sztuki. Pierwotnie myślałem, że jeżeli się uda, to zrobię chłodnicę w trybie push-pull, natomiast no już teraz widzę, że jest tu na tyle mało miejsca, a z kolei wciskanie ich na siłę z tej strony nie ma najmniejszego sensu, że chyba sobie ten element daruję. Nadal jestem zadowolony, a teraz lecimy z czymś, co mam nadzieję doda smaczku całemu projektowi, czyli zasilacz. Zasilacz nie byle jaki. Thermaltake Smart S E R G B sześćset watów, moc aż nadto do tego zestawu, przyznaję się, ale on cenowo wychodził całkiem nieźle, a jego mocną stroną jest właśnie podświetlenie. Podświetlenie, które mam nadzieję będzie doskonale widoczne przez kratkę z tyłu obudowy. Teraz obudowa leci na dół, a na blat wjeżdżają kolejne podzespoły. Na początek płyta główna od ASRocka. Jest to konstrukcja dokładnie B pięćset pięćdziesiąt Steel Legend. To, co mnie urzekło w tej płycie głównej, mimo jej nie najniższej ceny, zdecydowanie za dużej do procesora, który za chwilę Wam pokażę, to podświetlenie. Podświetlenie zarówno na sekcji zasilającej procesor, a dokładnie na chłodzeniu, ale również chipsetu. Mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądało, bo co ciekawe, ale tanich płyt głównych z jakimś fajnym podświetleniem, no szukać jak na lekarstwo, podobnie zresztą jak kart graficznych. Co do dysku, to tutaj klasyka gatunku Lexar N M sześćset dwadzieścia. No, dysku podświetlanego również nie dawałem, totalnie nie ten budżet cenowy.
Co do procesora, no wiadomo, jego widać nie będzie, ale jest to bardzo istotny element całego zestawu. Postawiłem na konstrukcję od A M D Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset. Taki średniak, ale procesor będzie współpracował z aż czterema kościami pamięci RAM od Lexara. Wszystkie cztery podświetlane, duże podświetlenie na grzebieniach, tak żeby to było widoczne, i cztery do A M D wyjątkowo, w domu normalnie tego nie róbcie, dwie w zupełności wystarczą, dlatego żeby to po prostu ładniej, spójniej wyglądało.
Puf, chłodzenia nie ma. Gdzie jest? W obudowie. I zobaczcie, już dłużej nie mogę zwlekać z ukrywaniem, o jaką budowę chodzi. Jest to Modecom Vulcano Panorama, konkretnie model F siedem albo siedem F, czyli siedem fanów. Fabrycznie mamy tutaj siedem wentylatorów i jak widzicie, nasz układ od N Z X T jest zamontowany faktycznie w układzie push and pull, co może wydawać się nieintuicyjne, ponieważ w tej chwili jakby obydwa wentylatory z tej strony, jak i te, które przed chwilą widzieliście, wydają się kierować powietrze w stronę radiatora, ale tak naprawdę konstrukcja wentylatorów w tej obudowie jest zrobiona fabrycznie w taki sposób, aby pięknie się prezentowały, jednocześnie w odpowiednią stronę wiejąc. Dlatego też właśnie ciąg powietrza na wentylatorach na dole i na boku jest odwrócony. Co więcej, jeżeli się dobrze przypatrzycie, w tym gąszczu kabli, którymi za chwilkę będę musiał się zająć, znajdziecie kontroler na wentylatory i to aż łącznie chyba ich osiem albo dziewięć, także aż dziewięć wentylatorów można tutaj podpiąć. Akurat nasze R G B, naszego N Z X T zarządzane jest bezpośrednio przez kontroler dołączony w zestawie z chłodzeniem, także nie będziemy ich podpinać, ale gdybyście mieli standardowe chłodzenie z zwyczajnymi R G B wentylatorami, to można je też w ten sposób właśnie podpiąć. Zanim jednak zabiorę się za kabelki, jeszcze jedną rzecz chciałbym Wam pokazać, mianowicie zasilacz. Oczywiście też musiał być R G B, bo jak żeby inaczej, abstrahując od tego, że no po prostu musi być R G B, to w tej obudowie też zasilacz będzie miał z tej strony właśnie wycięcie perforację w obudowie na wentylację swoją. Jest to Smart B X jeden R G B pięćset pięćdziesięciowatowy, czyli aż nadmiar mocy do konstrukcji, którą tutaj tworzymy. No będzie właśnie pięknie nam rozświetlał tą część obudowy. W tym przypadku R G B sterujemy tylko i wyłącznie za pomocą przyciska z tyłu obudowy, przycisku w zasadzie klik, klik, klik. Także no jest to dosyć spartańskie rozwiązanie, ale w budżecie, który nam pozostał, <laughs> niewiele więcej dało się zdziałać. Poza tym ciężko znaleźć też biały zasilacz, który miałby R G B i nie kosztował majątku. A teraz już faktycznie do montażu. Montaż, jak widzicie, prawie już zakończony. Tak naprawdę pozostało nam już tylko zamontowanie samego układu chłodzenia. Wszystko tu całkiem zgrabnie i schludnie udało się ułożyć. Jeżeli chodzi o kabelki z tyłu, jest ich naprawdę cała masa, ale generalnie miejsca z tyłu jest dużo i da się to ładnie ogarnąć. Obudowa generalnie jest dosyć wszechstronna. No dobrze, nie przedłużając już, będziemy montować faktycznie chłodzenie i tutaj pewnie zastanawia Was, dlaczego na naszym chłodzeniu jest ramka montażowa do Intela. Otóż nie chciałem, żeby pasta termoprzewodząca podczas całego tego montażu no właśnie przestała być termoprzewodząca i, i gdzieś się rozmazała. Dlatego teraz właśnie dopiero zdejmiemy. To jest całkiem sprytny patent sobie wymyślił N Z X T. O, koszyk schodzi.
O, podpinamy przewód do naszego kontrolera. Przypominam, tam był całkiem spory ten kontroler. Lepiej by to było oczywiście zrobić na płasko, co wam serdecznie polecam. Ale jakbym robił na płasko, to byście nie widzieli, co robię. A tutaj ważniejsi jesteście wy niż komputer dla Piotrka. Sorry, Piotrek. Pora na punkt kulminacyjny, montaż karty graficznej, która w tym przypadku będzie się zupełnie nie świecić fabrycznie, ponieważ no cóż, mój pretendent, który miał być tą kartą, którą chciałem wam pokazać tutaj, wyszedł ze sprzedaży. Intel Arc A siedemset pięćdziesiąt, wersja Limited Edition od Intela. Piękna czarna karta, która z każdej strony się świeci tęczą. W sumie to była siedemset siedemdziesiąt. W każdym razie, któryś z tych modeli Arca. Chciałem go brać, ale go nie ma. Co zrobić? Cóż, wziąłem najbardziej podstawową kartę, jaką się dało. Jest to Gigabyte R T X trzydzieści sześćdziesiąt generalnie, czyli dwunastogigabajtowa. W świetle ostatnich, no cóż, objawień, to nawet w sumie chyba lepszy wybór niż czterdzieści sześćdziesiąt. Natomiast co jej brakuje? No oczywiście R G B. I teraz będę to naprawiać, a wy zobaczycie efekt finalny.
Większość tak naprawdę roboty jest zrobiona. W zasadzie płyta prawie cała uzbrojona, a budowa też gotowa do montażu, ale nie ma jeszcze chłodzenia i karty graficznej. Chłodzenie, stwierdziłem, cieczą będzie tutaj najlepsze, ale takie z dużą ilością R G B. Dlatego wszedł właśnie ten model od M S I Core Liquid C dwieście czterdzieści, który udało mi się wyrwać z outletu. Bardzo fajne chłodzenie, akurat idealny rozmiar, żeby zamontować jej w obudowie od właśnie tutaj Modecoma na boku z wentylatorami w bardzo podobnym stylu co wybrane przeze mnie Kruksy, natomiast Kruksów nie mogę tutaj dać, bo te Kruksy posiadają zasilanie trzypinowe, czyli nie mają P W M i są raczej typowo wentylatorami do obudowy, mają zbyt niskie ciśnienie statyczne, więc zostają tamte, ale one stylistycznie, zwróćcie uwagę, są bardzo do siebie podobne, więc całość nadal będzie dość spójna. To, co mnie urzekło w tym chłodzeniu, w tym zestawie, to mleczna obudowa blokopompki, oczywiście podświetlana, która świetnie pasuje się w wybrane przeze mnie pamięci, jak i również ogólny design płyty. Nie pozostaje mi nic innego, jak zamontować to wszystko razem już w obudowie, a na koniec wjedzie karta graficzna. Udało mi się wcisnąć te dwa wentylatory Kruxa, które myślałem, że w tym trybie push-pullu nie da się ich zainstalować, ale karta graficzna w sumie jest na tyle krótka, że mimo iż wentylatory wystają nad płytę główną, to w niczym to nie przeszkadza. I tak, to nie są wentylatory do chłodzenia. Normalnie bym tego nie zrobił, bo to jest totalnie bez sensu. Nie dość, że nie mają P W M, to to, o czym wcześniej mówiłem, to są typowe wentylatory do obudów. Tak w tym przypadku, gdzie to się po prostu ma świecić, myślę, że znajduje jednak pewne uzasadnienie. Całość jest złożona, ale zanim to wszystko posprzątam i zajmę się instalacją systemu operacyjnego, czas sprawdzić, czy to w ogóle zadziała, czy to wszystko się zaświeci.
W tym celu wykonam ruch posuwisto-zwrotny, mający na celu pewne zamknięcie obwodu zasilającego poprzez zwarcie, czyli wcisnę power. No, wszystkie wentylatory się świecą z każdej strony, zasilacz się świeci, czyli jest dużo R G B. Jestem dobrej myśli, a skoro tak, to ja się biorę za sprzątanie, instalację systemu operacyjnego i konfigurację mojej choinki.
Oto jesteśmy. Mój komputer już gotowy, co prawda ukryty przed wzrokiem i waszym, i Dawida, a Dawid właśnie dotarł i widzę, że no cóż, wygląda to dosyć podobnie.
Ja przed tobą tajemnic, Wojtek, nie mam. No, powiem ci szczerze, że no, nie trafiłem z kolorem, <laughs> ale mam nadzieję, że z kolorem podświetlenia już tak, no bo o to w końcu dzisiaj chodzi.
Przeźroczysta ta osłonka. Szykuj się, bo będziesz naprawdę zszokowany. Haha!
O, biały.
Proszę. No biały, jak śnieg.
No nie będę ukrywał, lubię białe. Podoba mi się zamysł. Ja bardziej klasyka.
Czarny.
Czarny. Właściwie nawet nie czarny, bo obudowa de facto to jest wersja szara, grey.
Ale widzę, że identyczny motyw miałeś, co ja.
Dlaczego?
Z push and pull chłodnicy.
No, ale bałem się, że nie wcisnę tego centralnie.
Ej, ja się... Ja obawów nie miałem, natomiast okazało się, że kartę za długą wybrałem z innych względów. Natomiast to widzę, że masz wentylatorki jakieś takie niezbyt oryginalne. Co tu się stało z wentylatorami Modecoma?
Nie, ja wziąłem obudowę o, bez wentylatorów.
A, bez wentylatorów, bo to, jak pewnie już wiecie, z początku filmu jest Modecom Panorama.
Tak. Zgadza się. Wziąłem wszystkie wentylatory, dokładnie trzy zestawy po trzy wentylatory od Kruxa, po to, aby starać się zachować w miarę jednolity charakter podświetlenia.
Mhm.
No nie czarujmy się, ale czasami nawet biorąc wentylatory od jednego producenta, ta temperatura barwowa może troszkę odbiegać od siebie, tym bardziej, że no, chłodzenie jest innej firmy.
Zdecydowanie, dlatego z przodu masz M S I, a wszędzie dookoła jest Krux. Rozumiem ten zamysł, żeby było troszeczkę nieładnie.
Wbrew pozorom też się zdziwiłem, ale powiem Ci, że temperatura barwowa tych wentylatorów, podobnie jak bloko pompki, jest bardzo, bardzo podobna.
Tylko zupełnie inna animacja. Cztery kości pamięci, u mnie niestety tylko dwie.
Tak. Zależało mi na wyglądzie.
Tak, też chciałem, ale no niestety Corsair ma tak drogie te pamięci.
Totalnie nie kierujcie się specyfikacją, bo chodziło mi tylko i wyłącznie, żeby zmieścić się z budżetem w czterech kościach.
Zdecydowanie mnie też się nie kierujcie specyfikacją, jak widzieliście. Natomiast twoja karta widzenia podświetlenia.
Nie ma i strasznie nad tym ubolewam, zastanawiałem się bardzo długo, na czym obcinać, żeby dać jakiekolwiek podświetlenie i się okazuje, że kurczę, dobre podświetlenie karty graficznej kosztuje.
No właśnie. No, na przykład trzydzieści złotych.
No poszedłeś w paski, ja niestety, ale w momencie, kiedy dobierałem podzespoły, nie miałem, a też myślałem nad tymi paskami, jak dobrze S P C, właściwie Endorphin w tej chwili.
Mhm. Mhm. Pięknie. Dokładnie.
No i widzę, że wentylatorki poszedłeś sto czterdzieści, nie sto dwadzieścia.
U mnie one fabrycznie takie są. W tej wersji na górze i na dole oraz ten tutaj są sto czterdzieści, tylko te z boku są sto dwadzieścia.
Przez to je możesz mniej wcisnąć, bo wtedy na dole masz dwa, a ja tutaj mogę wcisnąć trzy.
Tak. Nie mieści się ich aż tyle, dokładnie. Tego nie widzieliście?
I widzę, że poszedłeś z chłodzeniem z takim fajnym wyświetlaczem L C D.
Tak, jest grubo, jeżeli chodzi o chłodzenie. Zdecydowanie adekwatne do procesora, który tu jest, bo uwaga, trzymaj się, jest
No czekaj, <laughs> poczekaj, no mów.
Ryzen pięć trzy tysiące sześćset.
Ty, no to jest całkiem dalej rozsądna konstrukcja.
Też tak powiedziałem, jeszcze dobra, nie?
Może niekoniecznie w tym budżecie, ale...
Windows siedem działa jak złoto, L E D y dobrze działają, procesor ogarnia tą, taką ilość L E D ów.
A pochwal się zasilaczem.
A widzisz, zasilacz się świeci oczywiście.
No.
Też świecący, też Thermaltake.
To tak jak u mnie. Oczywiście, też Thermaltake.
Dobrze, to co, mamy gotowe?
Mamy.
No to uwaga, odpalamy.
Czy, czy... No patrz, pospieszyłeś.
Cztery, no tak. <laughs> No, i tak poczekamy chwileczkę, zanim się wszystko zsynchronizuje. Zaczęło się.
No właśnie widzę.
Proszę bardzo.
Ale widzę, że też fioletowy kolor taki się przebija, a nie, teraz się zmienia.
Szczęśliwego nowego roku! Wszystko, panie, tu się dzieje.
O, a mi już się synchronizowało? Pewnie jeszcze nie.
Jedyne co to ten zasilacz, co u ciebie pewnie też odkryłeś, że on się z niczym nie synchronizuje i ma tylko i wyłącznie do wyboru...
No nie, nie, zasilacz. Znaczy ja korzystałem z tych zasilaczy jeszcze jak składałem sporo komputerów, yy, więc wiedziałem, że on się z niczym nie synchronizuje.
Tak, ale nawet nie ma opcji... A masz taką opcję kilku kolorków, to może sobie znajdę też.
Tak.
Tak, ale widzę, że faktycznie kolorek, nie powiedziałbym, że się różnią wentylatory.
No to jest to, o czym ci mówiłem, że sam byłem zaskoczony.
Tak. Ładnie, wszystko różowo.
Bo wentylatory miałem, bo przecież tutaj są właśnie na pudlu są drugie wentylatory Kruxa, natomiast te wentylatory Kruxa to są wentylatory de facto dedykowane do obudowy, a nie do chłodzenia, dlatego dałem je z tyłu, ponieważ one mają mniejsze ciśnienie statyczne.
Mhm. Tak.
Gdybym dał je z przodu, to one by musiały robić większość roboty i to już by się tak pod względem temperatur nie spinało.
Właśnie widzę, że one są wszystkie skierowane w tą stronę, czyli one wydmuchują powietrze.
Tak, wydmuchują. Chodziło tutaj też tylko i wyłącznie tak naprawdę o lepszą stronę wentylatorów.
A widzisz, a widzisz. I to właśnie chciałem zaznaczyć, bo u ciebie wszystkie wentylatory wydmuchują z tego co widzę.
No. Tak.
Dosłownie każdy jeden wentylator u ciebie wydmuchuje powietrze. Nie wiem skąd je biorą.
Tak, bo ładniejsza strona.
Nie wiem skąd je biorą, ale...
Ja też, ale o tym nie mówimy głośno.
A u mnie zobacz, Krux, nie Krux, tylko Modecom.
Modecom.
Przemyślał to i te wentylatory fabrycznie zamontowane są skonfigurowane tak, że te dwa oraz te dwa na dole mają odwrócone śmigiełka i są ładną stroną, mimo tego, że zasysają powietrze do środka obudowy.
O. A to jest ciekawe, bo to jest faktycznie nieczęste wśród wentylatorów.
Nie? Za to się normalnie naprawdę sporo dopłaca, gdybyś chciał kupić wentylatory osobne, a tutaj w Modecomie gratis wszystko pięknie wygląda i bardzo dobrze funkcjonuje, więc tutaj plusik.
Zgadza się. Ja nie wiem, czy ja mówiłem, ale jestem pod wrażeniem jakości wykonania tej obudowy i to nie jest absolutnie tak. lokowanie, nikt tutaj nie jest poza komputronikiem oczywiście sponsorem.
Tak, to serio jest przypadek, że tą samą budowę wybraliśmy. Byłem też zdziwiony.
Znaczy ja nie wiem, czy przypadek, ja bym nawet powiedział, że rozsądek, bo faktycznie w tym budżecie cenowym, jak chodzi o obudowę dwukomorową, jeszcze ze szkłem na froncie i na boku, chcieliśmy, no tak, no ma być widać to podświetlenie, no to nie da się ukryć, że za dużo nie ma faktycznie wyboru.
Tak. No bo chcieliśmy akwarium, nie, nie da się to ukryć, tak, żeby ładnie. Ja mam tylko takie pytanie odnośnie właśnie podświetlenia, bo tematem pierwotnie Piotrek wspominał, że ta choinka świąteczna w rodzinnym zakątku go tak urzekła.
Mhm.
Ja się zastanawiam, gdzie ty do końca spędzałeś święta, że miałeś różową choinkę? Tutaj tylko mi serduszek brakuje, takich wyskakujących na, na ekranie, którego nie zamontowałeś ostatecznie.
Do tego.
Natomiast co sądzisz o moim podświetleniu karty? Czy to robi robotę?
No powiem ci szczerze, że miałeś bardzo ciekawy pomysł i mnie tym chyba najbardziej zaskoczyłeś. Jak chodzi o budowę, to się nawet spodziewałem, że możesz iść w podobnym stylu, ale
Tam są trzy paski. Ale te paski się skubane nie chcą zaginać w ten sposób. Jeszcze jest jeden na dole.
no.
Co więcej, zwróć uwagę, jak u ciebie to jest tak smętnie, mrocznie z tyłu, a co tu się u mnie dzieje?
No tutaj muszę przyznać, że tu naprawdę robi to robotę, bo faktycznie ten tył daje radę, nie?
Bo tu są kolejne trzy paski. Mm. Ten komputer z każdej strony jest fajerwerkiem. Mm, po prostu. Zresztą też same pamięci skonfigurowałem, bo Korsarz mimo wszystko, czego by nie mówić o jego cenach, to zwróćcie uwagę, że one są skonfigurowane właśnie takie wyszczeliwujące w górę fajerwerki. Tak.
No Korsarz pod względem oprogramowania ma duże możliwości, natomiast jest bardzo oporny.
Tak.
Ja tutaj poszedłem pod względem lekkości troszeczkę w inny, że tak powiem, styl, bo tutaj całym podświetleniem, poza oczywiście zasilaczem, regulujecie za pomocą oprogramowania od płyty głównej, żeby było to zawsze pod ręką, bo jak masz, korzystasz z komputera, kiedy na to faktycznie patrzysz, odpalasz program i wybierasz sobie dowolny efekt, a również też jednolity kolor podświetlenia, tak jak w tym przypadku.
Ale żebyś wiedział. Tak. Są aplikacje, które to synchronizują. Jedna się nazywa, to operator nam podpowie Signal. Coś z sygnałem. R G B Signal, dokładnie. I można wszystko synchronizować nawet z właśnie z Korsarzem.
Operator podpowiada.
Ja w tej chwili z tego nie skorzystałem, ponieważ tam mamy troszkę bardziej ograniczoną tą możliwość konfiguracji, żeby to było spójne i chciałem mieć wszystko faktycznie skonfigurowane bezpośrednio. I faktycznie muszę używać trzech aplikacji i wierz mi, że ten Ryzen pięć tysięcy, trzy tysiące, Ryzen pięć trzy tysiące sześćset na desktopie, nic nie robiąc, dwadzieścia procent obciążenia.
trzy sześćset mówiłeś. Tak.
Tradycyjnie byśmy Wam teraz pokazali testy i obiektywnie sprawdzili, który z naszych zestawów jest lepszy, ale w zasadzie co tu możemy sprawdzić?
Jasność. Możemy sprawdzić, jak jasne są te komputery.
Jasność. Faktycznie, mamy luksometr.
Mamy. Nie będzie, tak, nie będzie to najbardziej profesjonalny pomiar, ale myślę, że ciekawostka na pewno niezła.
To do dzieła. Mierzymy komputer Dawida. Proszę. Mamy osiemdziesiąt siedem, będzie drugi pomiar. A powiem Ci, że twój naprawdę się pięknie świeci. To jest naprawdę ładnie zrobiony komputer. Maksymalne miejsce około stu luksów wyszło. A jeżeli chodzi o mój Las Vegas Parano, proszę Państwa, więc tak, sto sześćdziesiąt.
O,
No niestety, to migotanie nam nie ułatwia roboty. Moglibyśmy to sprowadzić do jednego koloru i wtedy zmierzyć, ale faktycznie nie o to chodzi. Tam mamy pięknie stonowane kolory, a tutaj mamy, no cóż, wieś śpiewa i tańczy, ale czy nie takie było zadanie? Może.
ocenicie to za chwilę sami. Co prawda nie oceniamy głośności, ale w międzyczasie z Wojtkiem zauważyliśmy, że no te tanie dość wentylatory Kruxa, mimo że ładnie świecą, to do najcichszych nie należą i faktycznie, że ja tutaj i tak je dość mocno w biosie e, skręcałem, bo przy takiej ilości wentylatorów no słychać ten komputer, ewidentnie zagłusza komputer Wojtka, to bez dwóch zdań, więc tutaj faktycznie Modecom zrobił kawał dobrej roboty z tymi wentylatorami.
Tak. W przeciwieństwie do zasilacza, który w obydwu komputerach jest po prostu też dosyć niepotrzebnie głośny. Jest raczej średnich lotów, bym powiedział, więc do mocniejszych podzespołu bym raczej poszedł coś solidniejszego kosztem tego R G B.
Działa? Wojtek, działa? To nie wnikajmy i powoli kończymy.
Działa, działa, tak.
Moi drodzy, podobnie jak w ostatnim odcinku i wy możecie się teraz wypowiedzieć, dać znać w ankiecie przygotowanej w zakładce społeczności, który komputer bardziej dosłownie wpadł wam w oko.
Dokładnie. Tak, który jest waszym zdaniem atrakcyjniejszy wizualnie, który no, zrobi na was większe wrażenie, bo w sumie to był właśnie challenge, żeby zrobić wrażenie R G B. Czy to będzie wrażenie za pomocą super stonowanej i naprawdę świetnie skonfigurowanej jednostki, która wygląda bardzo spójnie, czy właśnie...
Taki mocno faktycznie odpałowy komputer, idealny na Sylwestra, robi, przyznam, większe wrażenie niż pokaz dronów na jednym z Sylwestrów, więc tak.
Także cóż, komentarze są wasze, głosy są wasze w karcie społeczności, czekam na wasze opinie. No i myślę, że widzimy się przy następnym challenge'u, który nam Piotrek wymyśli. To będzie już pewnie w przyszłym miesiącu. I szczęśliwego nowego roku.